Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy sobie do Robloxa. Będziemy tutaj dalej leczyć nasze zwierzaczki. Zobaczymy, co ciekawego tym razem na nas czeka. Na ten moment mamy tutaj do uleczenia dwa jaguary. No i mamy tutaj sobie te dwa jaguary, które planujemy zaadoptować. Taki jest mój wstępny plan. Ja już Wam pokażę, co się pozmieniało, bo zagrałam chwilę sama, bez Was, nie nagrywałam tego. Po prostu tutaj sprawdzałam, co ciekawego jeszcze ta gra ma do zaoferowania. No i tutaj, gdzie mieliśmy nasze zwierzaczki, mieliśmy tutaj pandę i goryla. Ja te zwierzaczki na wolność wypuściłam. Mamy tutaj wolną zagrodę i właśnie dlatego planuję tutaj zaadoptować dwa jaguary, które mamy właśnie w szpitalu. Przejmujemy je. Będziemy mieć dwa jaguary, o proszę, są tutaj. No i trzeba będzie im kupić jedzonko. Wodę mają, ale widzę, że chyba potrzebują troszeczkę więcej, więc już damy im zaraz drugie poidełko, gdzie się kupowało poidełka. Trochę nie grałam, powiem Wam, była przerwa świąteczna, przynajmniej dla mnie. Pojechałam sobie do domu rodzinnego i przez jakiś czas nie grałam, ani nic takiego ciekawego nie robiłam, więc troszeczkę wypadłam z wprawy, no ale już wracamy do gierki. Dobra, trzeba im kupić jedzenie. Ja tutaj jedzonka nie mam dla nich żadnego, więc idziemy sobie na ryneczek. Kupujemy mięsko, kupimy więcej mięska, o tak tyle. I chyba tyle, no więcej nie potrzeba, to są jaguary, więc żaden bambus nam nie jest potrzebny. O, śpi sobie, słyszeliście? Tak chrapał troszeczkę. Bo sobie... Jak się daje jedzonko? O, tak się daje jedzonko. W każdym razie chrapał sobie tak słodko jaguarek. A co ty chcesz, jak nie mięsko? O, rybę! Rybkę trzeba. A ja tak mówiłam, no nic więcej nie kupuję, przecież to jaguary, co będą jeść. No a pominęłam, że jest coś takiego jak ryba. Proszę, rybka. Jeszcze trzeba je umyć, bo chcą też się umyć. Dobra, bierzemy gąbkę. Myju, myju, panie jaguarze. Ciebie też to czeka, wypucujemy cię zaraz. No i w każdym razie widziałam, że jak się ma dwa właśnie zwierzaczki tego samego gatunku, znowu sobie śpi. Jak sobie słodko chrapie. Umyjemy go w tym czasie. Jak sy zasnął za tym wodopojem, o jaki uroczy.
No i co, o czym ja mówiłam? A, że jak się ma dwa zwierzaczki tego samego gatunku, to chyba można je rozmnażać i potem te zwierzaczki właśnie wypuszczać na wolność. Wiecie, żeby zadbać o populację dzikich zwierząt. I chciałabym wiedzieć, jak to się robi. Czy to po prostu trzeba kliknąć im to serduszko i zostawić ich samych najlepiej na chwilkę, żeby im tutaj, wiecie, prywatności nie naruszać. Niech tam się dzieje magia natury, a my idziemy sobie tutaj troszeczkę zdjęć porobić. O proszę, pojawił się nosorożec. Zajrzymy sobie na pustynię, zajrzymy sobie do lasu deszczowego. Zobacz, słonik! A tu jest czarny nosorożec. Robimy zdjęcia. Słonik zagrożony. O, i odkryliśmy właśnie czarnego nosorożca. Jeszcze nie odkryliśmy, na to wychodzi, że są różne nosorożce. To jest biały. Co tu ciekawego? Czy jest tu jakiś tygrys do sfotografowania? Widzę pandę. No i następny nasz poziom do odblokowania to będą właśnie mokradła. Już w sumie tak naprawdę możemy je odblokować, bo nas na to stać, ale dzisiaj sobie właśnie porobimy może troszeczkę inne rzeczy. Zobaczymy, gdzie nas gra zaprowadzi. O nie, tsunami! Znowu tsunami! O nie! Czemu się ostatnio cały czas trafiają albo pożary, albo tsunami? Pff. Ale poszła fala. No nieźle, ale pozalewało, będzie zwierzątek do leczenia, że hej! Ojejku. Jeszcze wulkan wybucha! O nie! Proszę, tylko nie we mnie. Miałaby... Oj, ale mi się wpadło. Dobra. Oj, lawa, zdecydowanie lawa. Tak. Pojawiła się. Dobra. Tu na razie nie idzie. Tutaj też! O mój Boże! Co się dzieje? O nie! O nie! Czy wy wiecie, co ja zrobiłam? Myślałam, że będzie się dało wskoczyć na ten krzaczek. No ale jak zobaczyliście, nie dało się i troszeczkę się sparzyłam. Proszę bardzo, jesteśmy znowu na pustyni, tak jak w poprzednim odcinku. I dzisiaj myślę, że sobie właśnie spędzimy dzień na pustyni. Porobimy sobie zadania. Będziemy podlewać roślinność. No i super, bierzemy wąż nawadniający. Tutaj potrzebujemy podlać. To jest pustynia, więc jest tu dosyć sucho. Tak więc trzeba od czasu do czasu podlać. O, tutaj się już udało. Gdzie mamy kolejne miejsce?
No i tak sobie myślę, że sobie na pustyni postaramy zrobić jak najwięcej zadań, bo jak się zrobi wszystkie chyba dostępne zadania, to się zostanie, wiecie, przewodnikiem czy jakimś tam super kozakiem ogólnie tutaj na pustyni. Tak mi się wydaje. Nawet jeżeli nie, to i tak bardzo chętnie zrobię sobie wszystkie zadania, jakie są dostępne. Na pewno nam to da dużo pieniążków i poziom nam duży też da, więc czemu nie? A teraz skupiamy się na podlewaniu. Uwaga, bo cię obleję wodą. Piaskowy kocie. Siup, podlewamy, podlewamy. Proszę, zadanie ukończone. Idziemy po następne. Saharyjski gepard jest tajemniczy, nigdy go nie sfotografowałem, a ty? Są one krytycznie zagrożone i jednym z najrzadszych dużych kotów na świecie. Ulecz 3 rannych zwierząt, w tym 2 najmniej niepokojących. No dobra, zadanie dosyć łatwe, aczkolwiek czasochłonne, więc już się tutaj za nie zabieramy. Dobra, gdzie są... O, tu jest. Właśnie się zastanawiałam, gdzie są wszystkie zwierzaczki, które potrzebują pomocy, bo musimy sobie zwierzaczki pouzdrawiać, więc przydałyby nam się jakieś, które tej pomocy potrzebują. Czemu nam nie sprzedało zdjęć? Halo? O, dobra, już myślałam, że coś się zepsuło. Dobra, lecimy je uzdrawiać. No dobra, zadanie zrobione, idziemy po kolejne. Wielbłądy przechowują tłuszcz w garbach. Daje im to energię, gdy nie ma jedzenia. Pozwala im to podróżować na duże odległości i przetrwać, gdy nie ma jedzenia. Sfotografuj 15 zwierząt, w tym 7 najmniejszej troski, bla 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 bla. Dobra, wielbłądy. Czy wy też myśleliście zawsze, że wielbłądy w garbie przechowują wodę? I wiecie, ja sobie zawsze w dzieciństwie wyobrażałam, że jest sobie taki wielbłąd, ma ten swój garb, a tam dosłownie sobie tak, wiecie, bulgota woda jak w szklance, nie? Dosłownie jakby miał szklankę przyczepioną do pleców. Tak zawsze myślałam, że tak to wygląda. No a się okazuje, że tam nie dość, że nie ma wody, to jest tłuszczyk, więc ogólnie jeszcze bardziej w błędzie być nie mogłam. No i co? Mamy misję pobawić się w paparazzi, więc to właśnie zrobimy. Udajcie się ze mną na podróż pełną zdjęć z zaskoczenia. Bum!
Zadanie wykonane. Wiele zdjęć musieliśmy zrobić, ale się udało. Lecimy zobaczyć, co teraz. Znowu pojawiły się inwazyjne gatunki. Te obce zwierzęta są tak niebezpieczne, mogą spowodować wyginięcie zwierząt. Szybko! Złap 5 inwazyjnych gatunków zwierząt. Możesz to zrobić! Oczywiście, że mogę to zrobić, proszę pani. Już idziemy. Łapiemy te czerwone, to są inwazyjne. Inwazyjne zwierzaczki. Trzeba je wszystkie wyłapać, także jak jakiegoś zobaczycie, to krzyczcie. Gdzie są te inwazyjne huncwoty? Oho, tu jest kolejny gałgan. Już po niego biegnę. Siup! Bum! Nawet nie wiedział, co się stało tak szybko. Został złapany. Dobra, gdzie? O, tam widzę kolejnego. Biegniemy po ciebie, kolego. O, ho, ho, chodź tu. Widzieliście, jaki unik zrobiłam? Pewnie chciał mnie zaatakować. Pewnie nie, ale uznajmy, że tak. Już chciał się rzucić na mnie, ale w ostatniej chwili uskoczyłam i ocalałam. Taka jest prawda. O, tam jest kolejny, poluje na strusie. Widzę cię. Zostaw strusie w spokoju. Siup. Jeszcze jeden. Gościu, o, pojawił się centralnie przede mną, jak śmiał. Puf, puf. No i proszę, wszyscy wyłapani. Możemy iść po kolejną misję. Jesteśmy świetni, misje nam idą po prostu w mgnieniu oka. Jaszczurki są mięsożercami, a co oznacza, że jedzą głównie mięso, jedzą inne zwierzęta. Chcę oszacować ich populację, aby sprawdzić, czy jest zdrowa. Użyjemy śledzenia GPS. Sfotografuj 19 zwierząt, w tym 4 w pobliżu zagrożonych zwierząt i podłącz GPS do 3 pustynnych jaszczurek. Wiemy, że możemy wykonać tę robotę. Oczywiście, że tak, nie jest to nic trudnego. Halo, halo, jaszczurki. Będzie masa zdjęć do roboty, także uwaga, zaczynamy sesję. Oho, widzimy jaszczurkę. <laughs> Teraz wygląda, jakby miała antenę. Dobra, kolejna jaszczurka. Pyk. Nawet jej zrobimy zdjęcie, tamtej poprzedniej zapomniałam. Ojoj, jak jest wykrzyknik nad głową, to znaczy, że będzie gryźć, pamiętajcie to. Widzę kolejną jaszczurkę. Pyk, antena. I jeszcze jedna jaszczura. Pyk. Widzowie, proszę się uśmiechnąć, robimy...
Chciałam wam zrobić zdjęcia, zostałam stratowana. Bardzo to było niemiłe ze strony wielbłąda. Tyle chcę powiedzieć, że czuję się urażona i odbieram to bardzo personalnie. Ja się jeszcze z nim policzę. Uwaga, jaszczurki. Pyk, antenka i zdjęcie. Dobra, ludzie, to teraz sobie zrobimy zdjęcie. Pyk, uśmiech. Och, ileż to było zdjęć, co nie? Się nacykaliśmy, ale w końcu nam się udało skończyć, więc zobaczmy, jakie teraz zadanie dostaniemy. Uważaj na burze piaskowe, są niebezpieczne, a nawet mogą zranić zwierzęta. Widzę, zranione zwierzęta potrzebują naszej pomocy natychmiast. Okej, będziemy leczyć zwierzaczki. Patrzcie, widzowie. Ktoś utknął w kaktusie. Hehe. Struś uleczony, wielbłąd też. Kolejna misja zaraz będzie za nami. Zawsze jak tak biegam z tym bandażem, to wyobrażam sobie, że moja postać biegnie do kibelka bardzo szybko, że jej się mega śpieszy i wiecie, biegnie z papierem toaletowym pod pachą. Tak to trochę wygląda. <laughs> Też tak macie wrażenie, czy to tylko ja? Dobrze, widzowie, myślę, że jest to dobry moment, żeby skończyć naszą grę. W następnym odcinku odwiedzimy sobie mokradła, czyli nowy biom. Dzisiaj jeszcze spędziliśmy czas na pustyni. No a w następnym właśnie już sobie zaczniemy robić coś nowego. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście. Mi się gra bardzo przyjemnie. W każdym razie dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. I co? Pa, pa! Pa, pa!